Jeżeli zaczynacie dopiero szydełkowanie, możecie mieć wzór, który składa się z słupków. Nie wiecie do końca, jak te słupki zrobić, więc ja Wam dzisiaj pokażę, jak sobie z tym poradzić. Słupki są bardzo przyjemne w robieniu i mam nadzieję, że dzisiaj do tego dojdziecie. Nie zrażajcie się, naprawdę szydełkowanie jest proste. Jak zaczynamy robić słupki? No na czymś musimy te słupki zrobić i ja zacznę robić je na łańcuszku. Owijam sobie włóczkę wokół palców, krzyżuję, wkładam szydełko pod tą pierwszą napiętą włóczkę, pobieram tą drugą i zaciągam, już wyjmuję palce, zaciągam zarówno tą jedną pętelkę, tą nitkę, jak i drugą. I zostaje mi na szydełku tutaj jedna taka pętelka. Biorę sobie tą, która dalej kontynuuje się tą włóczkę, napinam sobie ją trochę na palcu, pobieram i przekładam przez tą pętelkę, którą właśnie przed chwilą stworzyliśmy i mam pierwsze oczko łańcuszka zrobione. I znów pobieram i drugie oczko i pobieram trzecie i zrobię sobie powiedzmy dziesięć takich oczek. Czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. I łańcuszek mam zrobiony. I teraz na tym łańcuszku pokażę Wam, jak robię słupki. Zobaczcie, tu macie pętelkę na szydełku i zaraz tutaj przy niej jest oczko łańcuszka. W tym oczku nic nie będziemy robić. Obok jest kolejne, w nim też nic nie będziemy robić. I dopiero w tym trzecim oczku będę robiła słupki. Nad tą pierwszą nitkę, pod te dwie tutaj u góry, które się krzyżują, będę wbijała szydełko. Ale zanim je wbiję, muszę pobrać włóczkę na szydełko. I dopiero teraz pierwsze omijam, drugie omijam, w trzecie nad jedną nitkę, pod dwie nitki. Wbijam szydełko, znów pobieram włóczkę, wracam. Mam na szydełku trzy pętelki. Pobieram włóczkę, przekładam szydełko z tą włóczką przez dwie pętelki. Teraz mam dwie pętelki na szydełku, pobieram włóczkę i przekładam przez te dwie pętelki. I pierwszy słupek mam zrobiony. Zaraz będzie widać te słupki dużo lepiej. W tym oczku miałam zrobiony tutaj ten słupek. W kolejnym oczku robię kolejny, więc pobieram włóczkę na szydełko, wkładam w to oczko łańcuszka pod dwie nitki, pobieram, przekładam, pobieram, przekładam przez dwie pętelki i znów pobieram i przekładam przez dwie pętelki i znów nabieram włóczkę na szydełko. W tym miałam zrobiony słupek, więc w kolejnym nad jedną nitkę, pod dwie nitki wkładam, pobieram włóczkę, przekładam, mam trzy pętelki na szydełku, pobieram, przekładam przez dwie, pobieram, przekładam przez dwie. I w ten sposób przerabiam sobie tutaj ten mój łańcuszek, żeby stworzyć pierwszy rząd słupków. I pokażę Wam, jak będę robiła drugi rząd, jak się kończy ten rząd, jak się zaczyna kolejny.
I które oczko jest ostatnim oczkiem łańcuszka, w który będę się wbijała. Tutaj mam tą pętelkę na końcu. Jak sobie ją zaciągniecie, to będzie ją lepiej widać. Przed tą pętelką jest ostatnie oczko, no więc tutaj miałam słupek, więc tu mam jeszcze przedostatnie. I robię przedostatni słupek. Oj, patrzcie, wyszła mi niteczka. Bardzo tego nie lubię, więc poprawię sobie. O. Dobra, i trzeci od końca. Jeszcze raz. Teraz ten drugi od końca. Pod dwie nitki nad jedną. I ostatni słupek w tym ostatnim, a właściwie pierwszym oczku łańcuszka. I mamy zrobiony pierwszy rząd słupków. Słupki są dużo bardziej takie wyraźne niż półsłupki i są wyższe i na pewno bardziej sprężysta jest ta praca niż praca na słupkach. I jak zaczynamy rząd drugi? Robię dwa oczka łańcuszka, odwracam i teraz zobaczcie, na samym końcu miałam słupek. Teraz nad tym słupkiem zrobiłam dwa oczka łańcuszka, które jakby udają mi słupek. Dlatego zakładam, że tutaj jeden już nad tym pierwszym mam. No więc teraz muszę zrobić nad tym drugim słupkiem, patrząc od tej naszej strony, nad drugim słupkiem również słupek. Pobieram włóczkę i teraz pod dwie nitki, które są tutaj nad tym słupkiem, pod te dwie nitki wkładam szydełko, pobieram włóczkę, przekładam i tak jak zawsze pobieram, przekładam przez dwie, pobieram, przekładam przez dwie. I nad tym również mam już teraz słupek zrobiony. Ten łańcuszek udaje słupek, jest nad pierwszym, ten już jest słupkiem, rzeczywiście jest nad drugim. No to nad trzecim również pod dwie nitki wkładam szydełko, a pobrałam włóczkę, dobra. Pobieram włóczkę, przekładam, pobieram, przekładam przez dwie, pobieram, przekładam przez dwie. I nad kolejnym słupkiem pod dwie nitki. I w ten sposób robię drugi rząd słupków. Pokażę Wam, który, które miejsce jest miejscem, w którym będę robiła ostatni słupek. Jest to ważne, dlatego że jeżeli będziecie to pomijać, a naprawdę na początku jest to łatwo, to będzie Wam się ta praca po prostu zwężała, a chcecie uzyskać, zakładam, prostokąt przy tych pierwszych swoich pracach. No i teraz znów pobieram włóczkę, Przez dwie pętelki pobieram, przekładam, przekładam. I tutaj mam ten ostatni taki standardowy mój słupek, który robiłam, no więc pod dwie pętelki wbijam szydełko, pobieram, przekładam, pobieram, przekładam, pobieram, przekładam. No i wydawałoby się, że ostatni słupek jest przerobiony, wszystko fajnie, ale nie do końca, dlatego że tutaj mam jeszcze łańcuszek. I w ten łańcuszek, który imituje mi słupek, tak jak ten łańcuszek też imituje mi słupek, muszę jeszcze też się wbić i zrobić słupek. Jest to naprawdę ważne i zwracajcie na to uwagę, bo tak jak mówię, jeżeli będziecie to pomijać, to ta robótka będzie się po prostu zwężała i nie będzie tak, jak powinniście chcieć. Pod dwie nitki pobieram włóczkę, przekładam, pobieram, przekładam przez dwie, pobieram, przekładam przez dwie i teraz mam dobrą ilość tutaj e, słupków przerobioną. Widzicie? Tu jest ten nad tym, ten nad tym, ten nad tym. Tu przedostatni, a ten nad tym oczkiem łańcuszka, który imituje nam słupek. Yy, nad dwoma oczkami łańcuszka, przepraszam. I teraz zaczynamy trzeci rząd, dwa oczka łańcuszka, odwracam i znów tutaj nad tym słupkiem mam dwa oczka łańcuszka, które już nam imitują słupek, więc nad kolejnym pod dwie pętelki pobieram włóczkę i pod dwie pętelki wkładam szydełko, pobieram, przekładam, pobieram, przekładam przez dwie, pobieram, przekładam przez dwie i w ten sposób przerabiam kolejny rząd. I teraz uwaga, bo generalnie słupki w schematach mają skrót D C. To jest skrót od double crochet, od angielskiego double crochet, ale właściwie od amerykańskiego double crochet, bo w Wielkiej Brytanii oni posługują się, mówiąc o słupku, posługują się symbolem triple crochet. Mają to wszystko troszeczkę przesunięte w jedną stronę, więc jeżeli spotkacie się z takim określeniem jak triple crochet, to właśnie są słupki. Ale to funkcjonuje, jeżeli macie to oznaczone właśnie, jeżeli jest to brytyjski schemat, to to właśnie będą słupki. I tak sobie tutaj e, mówię i w międzyczasie przerobiłam ostatni słupek nad ostatnim słupkiem, ale standardowo został nam jeszcze łańcuszek i w tym łańcuszku też jeszcze ostatni słupek musi, musimy zrobić, więc pobrałam włóczkę na szydełko i wbijam się tutaj pod dwie nitki. Jak macie problem, żeby się wbić szydełkiem, no to ja właśnie wtedy robię tak, że tym haczykiem wbijam się i obracam szydełko i te dwie nitki już dużo łatwiej mi na tym szydełku zostają. I pobieram, przekładam. Widzicie, tutaj jeszcze jedna nitka została pod spodem i tak zawsze powinno być. I znów pobieram, przekładam, pobieram, przekładam. I zrobiłam trzy rzędy słupków.
Jak sobie policzycie, w każdym jest dokładnie tyle samo i one dają prostokąt. Jeżeli robiliście to dokładnie tak, pamiętajcie o tych łańcuszkach, one są ważne, żeby je przerabiać.